Siemanko widzowie, z tej strony Arek, a dzisiaj nagrywamy wreszcie długo wyczekiwany turniej Panini FIFA World Cup dwa tysiące osiemnaście. Em, Pierwszym, pierwszymi dwoma meczami, jakie zagram, będzie Rosja kontra Egipt i Urugwaj Arabia Saudyjska. Wiecie, mam takie dziwne rzeczy, że muszę mieć taką tapetę na początek, żeby mieć... Yy, aha, bo to jest tapeta na pulpit. A, dobra. Więc lecimy. Standard, pięć paczek z World Cupa. Jeżeli też kliknę lewy, lewy przycisk myszy po, po otworzeniu paczki i wypadnie jakaś karta, też się liczy. Na początek ekrany Brazylia, cyfry, a jest to Rafael. O kurde, Świderski od razu. Nigeria. Nie ma gola dla nikogo. Nie ma gola dla nikogo. Dobra. Druga paczucha. Co w niej będzie? Francja. Rywy. Parisa Mba, Mbappé. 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 Rosja! Rosja wygrywa z Egiptem jeden zero. Golowin otwiera wynik. Już także drugiej paczuszce. Mamy jeden zero. Trzecia paczka. Trzecia paczka. Co w niej będzie? Włochy. Włochy nas nie interesują. Jezus. Trzy, trzy karty z rzędu z Argentyny, lol. Bez gola dla każdego po tej trzeciej paczce. Czwarta paczka. Czwarta paczka, a w niej... Nie wiem kto to. Manchester City. Mahrez, Mahrez.
Nikt nie ma gorilla, nikt nie ma gorilla, gorilla. Myślałem, że to jest już Kolarów. Myślałem, że to jest do jasnej. Myślałem, że Kolarów jest z Rosji. Ale tak nie jest. Matko, jak mnie wkurza niski poziom. Dobra, lecimy. Ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Ostateczna paczka dla szansy dla każdego. Oj, bez ekranów. Ale co nas ekrany interere? Nas interere to... Co to jest? Start Age. To Start Age. A, Start Age. Czy jest go dla kogoś? Nie. Więc ja sobie to... Ja mam pomysł. Ja teraz tak. Zapiszę sobie to w, na pustej karcie w Ibis Paincie. Oczywiście w telefonie to będę robił. Bo gdzie? Ibis Paint, My Gallery, plus, nie, plus, OK, pusta kartka. Um, tak więc, a, o Boże, za wielkie. No, my, my się po prostu, widzowie, widzimy w następnym odcinku. Ja to ogarnę poza nagrywką. Na razie i cześć.